Witam, salutuję, melduje się Kapitan Klocek i dzisiaj zaczynamy już trzecia część broni z Lego. Dzisiaj tutorial, a raczej tutoriale do wszystkich rzeczy, jak je zbudować, jakie mechanizmy tam są, wszystko będzie pokazane w tym odcinku. A więc zostawcie sobie i lajka, a my lecimy. Więc może zacznijmy bardziej od takiego największego właśnie, tak troszeczkę inaczej niż zwykle. Zacznijmy od tego największego. Weźmy wszystkie klocki, ja je poprzerzucam garściami tutaj, to wszystkie klocki do naszego pistolca, do naszego pistoletu, który e, oczywiście wiem, że na pewno się wam spodobał, bo parę wyświetleń i parę lajków pod tym filmem było. Ale wiecie co? Znalazłem dla siebie konkurenta. Też Kapitan Lego się nazywa. Jak będziecie wchodzić i zobaczycie Kapitan Lego, i to będzie taki y, gostek z dinozaurem w, na profilowym. I on ma tam sporo filmów i jest takim moim konkurentem, bo on ma dziewiętnaście subskrypcji, a my mamy tylko dwanaście. A więc posłuchajcie, musimy przebić go. Musimy y, razem jako tworząc takie wspaniałe community klocków, musimy i go przebić. Musimy zdobyć te dziewiętnaście subskrypcji, których wcale niedużo aż tak nam brakuje. A więc lecimy. On również ma dosyć ym, popularny film, który chyba zdobył dwa tysiące czy dwa i pół tysiąca wyświetleń. I też chciałem, chciałbym go przebić, oczywiście nie teraz, ale chciałbym, żeby ten film, rozpowiadajcie go y, potem przy nim. Kliknijcie ten guzik y, ze strzałeczką, udostępniajcie, żebyśmy mieli ten, y, żebyśmy mogli przebić tą barierę. A więc dziękuję bardzo i oczywiście szacunek dla wszystkich osób, które kliknęły czerwony przycisk w tym czasie. Dzięki, mega Was uwielbiam, serduszko dla Was, a my lecimy. W takim razie, skoro chcemy złożyć nasz pistolet, no to musimy zacząć od podstaw, czyli od całego jakby ciałka tego pistoletu. A więc tak, bierzemy dwie te, dwa długie, już Wam mówię ilodziurkowe. Te części technik mają po piętnaście dziurek i one są wystarczająco długie, absolutnie. Jeśli chcecie użyć dłuższych, to używacie dłuższych. Posłuchajcie, szerokość tego pistoletu to są trzy stady, trzy jakby wypustki. To jest taki wymiernik, którym będziemy się posługiwać dzisiaj. A więc doczepiamy to w ten sposób. Potrzebujemy yy, Tile'a, a raczej bardziej plate'a trzy na trzy, dołączamy to na sam koniec, to będzie nasza lufa, tutaj będzie wszystko się zaczynało. Oczywiście od razu, jeśli już ktoś chce, chociaż to może przeszkodzić, to od razu złóżmy może yy, uchwyt, od razu złóżmy cały ten, cały jakby mechanizm triggera. A więc tak, mechanizm działa w ten sposób, wkładamy jednego niebieskiego pina o tutaj, pomiędzy, w tym miejscu. To może być to dowolne miejsce, tylko później musicie to regulować w taki sposób, żeby działało. I teraz takie dwa pomarańczowe, jakiekolwiek, byleby to były po prostu podwójne części technik, również przebijamy go w tym miejscu. O tu, dokładnie tu go przebijamy. Bierzemy to i wsadzamy tędy. Hop, ustawiamy w jednej linii i mamy coś takiego. I teraz tak. Na razie nie będę Wam mówić, gdzie to montować, dlatego że potrzebujemy jeszcze trzy takie klocki, zwykłe po prostu plejty, dwa na trzy, jakiegokolwiek koloru, byleby w miarę się tylko te kolorki zgadzały ze sobą. Ja używam ciemnego i jasnego szarego yy, odcieniu, odcienia, znaczy przepraszam. Yy, tak. Wszystko dociskamy, wsadzamy to tu. To jest już jakby taka prawie że gotowa lufa. Teraz zajmijmy się resztą tu. A więc tak. To jest ten klocek, to jest ten spring-loaded klocek, czyli jakby na sprężynce opiera się mechanizm tego właśnie, tej właśnie części. Wsadzamy to tu i jest elegancko. I teraz pod wpływem nacisku o tutaj to wystrzeliwuje. Dlatego właśnie na tym będzie się opierał nasz trigger. Proszę ja Was. Dlatego wsadzamy go w takim miejscu, o, idealnie tak, żeby to się ładnie tutaj stykało z tym. Czyli jeśli chcemy, to musimy to wsadzić dosłownie idealnie tutaj. Dlatego wsadzamy kolejną to oczywiście, kolejny znaczą, kolejny znaczy część technik. Tutaj poza ekranem trochę to zrobiłem, ale proszę bardzo, działa to w ten sposób. Nie przejmujcie się tym, przez przypadek mi to wystrzeliło. Mechanizm gotowy. Nic prostszego. Musi to wyglądać w ten sposób. A więc dam dodatkowe oświetlenie, jakby ktoś potrzebował, nie widział. To tutaj proszę ja Was bardzo, mamy taki oto mechanizm. Prosty, naprawdę nie jest bardzo skomplikowany moim zdaniem. Cyk, tylko ciskasz, wszystko jest elegancko. I tak by już w sumie się prezentowała ta pierwsza część. Obudową zajmiemy się później. A więc tak. Teraz no za co chcemy, za coś chcemy ten y, pistolet trzymać. To robimy w ten sposób. Musimy zdobyć pierwszy, o tutaj klocek. Ten jeden i ten jeden. Proszę bardzo, taki ładny, takie ładne kombo. Dwa klocki, klocki, briki. Teraz zwróćcie uwagę na to, że to są briki. Trzy na dwa połączone, jakikolwiek kolor, byle by się zgadzało. Oczywiście. Bo to tak naprawdę kolorki nie mają znaczenia już teraz. Yy, I tak.
Bierzemy na ten moment teraz tutaj elegancko. Bierzemy ten magazynek, o którym mówiłem. To będzie dosyć prosty zabieg, ten magazynek, chyba że ktoś nie chce, więc po prostu robi to samo, tylko że zamiast tak, to dodaje jeszcze dwa zestakowane części na górze. Ale wtedy to też tak nie wygląda, dlatego że jeśli chcemy zrobić cokolwiek, to musimy to wsadzić tu. O tu. Dlaczego? Dlatego, że tu jest dziura. I ta dziura, jakby nie była zatkana, to by tu było po prostu takie chamskie wgłębienie. A nie wyglądałoby to fajnie. Da się to inaczej ogarnąć, ale no wiadomo. Tak sobie teraz pomyślałem, spojrzałem na długość trwania tego filmu i tak sobie pomyślałem, że my to rozdzielimy na parę innych filmów, po prostu po kolei będzie każda ta. Po kolei będzie każda sekcja. Będzie to, będzie yy, strzelba później w następnym odcinku i w następnym kolejnym odcinku będą już te trzy pozostałe, które tam były, czyli granat, nunchaki i nożyk, którego w sumie już wam nie muszę pokazywać. Chyba że ktoś jest bardzo ciekaw. Yy, I teraz tak. Takie dwa, takie dwie części. Potrzebujemy takie dwie podwójne wieże z takich dwóch części. Chyba że ktoś ma więcej takich już gotowych podwójnych. Widzicie, one nie są podzielone. O, o, to ta część. O ta. Dlatego to jest dosyć trudne. Pierwszy raz w ogóle robię tutorial i to tak troszeczkę trudno wychodzi, bo to już dziesięć minut trwa. Będę to musiał wyciąć najwięcej czasu, jak będę mógł. Ale i tak, myślę, że to jest w miarę zwięzłe. Potrzebujemy wsadzić oczywiście to tutaj dla jakiejś stabilności. To ma wyglądać w ten sposób. To, to są po prostu dwa oddzielne, takie jakby tile, które no działają w ten sposób. Jako takie troszeczkę przedłużenie i oczywiście przytrzymanie. Ma to wyglądać w ten sposób. Teraz zajmujemy się głównie górą. A więc tak, już jak teraz głównie góra i boczki, tak naprawdę tylko jeszcze tu, to już wszystko będziemy mieli w miarę ogarnięte. Yy, potrzebujemy zrobić w ten sposób. Hop, jedna taka część. Po co taka? Szczerze nie wiem. Zabrakło mi kiedyś takich, ale na to też można wsadzić parę fajnych jakichś dodatków do tego, dlatego jeśli ktoś chce mieć, nie wiem, jakiś kolimator do tego dodać, przepraszam, kalimator, do tego dodać i y, mieć ładny, mieć ładne części, proszę bardzo, róbcie sobie z tym, y, co chcecie, byleby się tylko w miarę to zgadzało tak technicznie. A reszta to jest tak naprawdę wsadzanie po prostu długich, płaskich tajli na to, na te tutaj boczki. Yy, tak, to jest tak naprawdę wszystko. Proszę bardzo, ja nie miałem innych, dlatego użyłem takich podzielonych. Nie ma to różnicy, po prostu załóżcie płaskie tile na te boczki. Może być to również w jakimkolwiek sobie yy, zechcecie kolorze. I teraz tak. Chcemy to. Do tego potrzebujemy jeden taki klocek i opa. I co? Cieszymy się i mamy ładny pistolet. Wszystko jest yy, w szoluks. Elegancko wszystko jest. Tylko jak już to mamy, to musimy, i to musi wyglądać w ten sposób. Teraz musimy połączyć właśnie boki. No ładnie wygląda, jak mamy, nie jest to jakieś później brzydko wyglądające. Dlatego również w ten sposób. I teraz jeszcze jedną tu, drugą tu, trzecią tu, hop, czwartą tu. Jakby to będzie wiele krótsze, jak ja to przyspieszę, więc tak naprawdę to... I mamy wszystko. To jest cały gotowy produkt już tak naprawdę. A więc ja, jak na razie to się z wami żegnam.